Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku Bliźniąt na maj dwa tysiące dwudziesty piąty. Paź kielichów. Jest jakaś dobra wiadomość, albo jakieś szczęśliwe wydarzenie, albo poznanie nowej osoby, bo to może być osoba od serca, a, a, może być jakaś, no, przyjaciółka, przyjaciel. W każdym razie coś nowego, coś świeżego. Dla niektórych narodziny dziecka są też możliwe, ale to powtarzam, że to dla niektórych, bo to nigdy nie jest tak, że wszyscy naraz będą dzieci rodzić, więc to zawsze tak przypominam. Co jeszcze? Pomysły, narodziny twórczych pomysłów też może być. I teraz zobaczymy, co z tego wszystkiego będzie przeważające tutaj. Pójście w nową drogę, macie dwie nowości. Pójście w nową drogę, coś nowego, czyli zarówno narodziny dziecka by tu pasowały do nowej drogi, bo stajecie się matkami czy ojcami, ale też y, może to być pójście hmm, do szkoły, no do szkoły, jakieś dokształcanie się, to jest jedna z opcji. Y, pójście za nowym pomysłem, bo tu może być nowy pomysł, czyli będziecie chcieli go realizować. Może być to związane też z podróżą albo ze zmianą sytuacji. Będziecie poznawać siebie w nowych sytuacjach, ale także inne osoby. Coś będziecie poznawać, czyli może być jak najbardziej nauka, czy to jakieś warsztaty, czy kursy, ale też jakieś nowe działanie, bo jeżeli są nowe pomysły, to może być nowe działanie. Czy to związane z podróżą, czy z jakimś hobby. No dobrze, zobaczymy, co tam jeszcze przeważy w tej kwestii. Na coś będziecie czekać, na owoce tego nowego działania będziecie tutaj czekać. No od, <clears throat> od razu byście chcieli te owoce. <clears throat> Przepraszam, no od razu byście chcieli owoce, ale to tak od razu w pięć minut się nie da. No troszkę tu trzeba poczekać. Jeżeli oczekujecie, czy to owoców w materii, bo coś sobie zasiejecie, na przykład w ogrodzie, od razu chcecie to zjeść. <laughs> No, to taki śmieszny może przykład, ale faktycznie no, człowiek jak coś tam sobie zasieje, czy posadzi jakiś krzew owocowy, czy drzewo owocowe, to od razu tych jabłuszek nie będzie miał, to trzeba poczekać. No ale na przykład porzeczki to miałam dosyć szybko, jak pierwszy raz posadziłam, teraz bym znowu chciała posadzić, bo tam yy, mało trochę, jeden krzaczek to mało, więc bym sobie jeszcze chciała posadzić. No ale jak się posadzi, to tak od razu nie będzie, ale dosyć szybko były, to, to muszę przyznać, jeśli chodzi o porzeczki, bo tam nie wiem jak inne krzewy, czy agrest, czy coś, bo agrestu nie mam. Teraz tak, tutaj mamy szóstkę monet. No wróci do Was to, w co zainwestowaliście swoją energię, czyli jeżeli czekacie na jakiś zwrot energii, na jakieś owoce swoich działań, swoich starań, tych, zwłaszcza tych nowych, bo tu się one pokazują, pokazały, no to tutaj owszem, chwila oczekiwania jest, trochę trzeba poczekać, ale Ta energia, którą żeście wydatkowali, wydatkowali na cokolwiek, czy to na pracę zawodową, czy na pracę w ogrodzie, czy na pracę gdziekolwiek, czy na jakąś inną sytuację, zaraz powiem jaką, to tutaj ta energia do Was wróci. A, a co chciałam dopowiedzieć? To chciałam dopowiedzieć, że to jest też karta pomocy, czyli jeżeli komuś udzieliliście, udzieliliście wcześniej pomocy, to ta osoba może mm, też Wam tutaj się jakoś zrewanżować, albo udzielić pomocy, albo w inny sposób zrewanżować się, bo tu jest zwrot energii pokazany. No może dla niektórych to będzie zwrot tej zaliczki na podatek, tak? Bo to, to, to nie wiem, jaki tam jest termin, bo to teraz, a nie, to maj, nie wiem, czy to tam jeszcze będą zwracać. Nie, chyba jeszcze będą zwracać te, te zaliczki. Już tam nie pamiętam, jakie były te terminy. W każdym razie, no ja już dostałam <laughs> zwrot zaliczki, dlatego takie nie, nie znam tych terminów, jakie tam są później. W każdym razie zwrot czegoś, zwrot czegoś, co wpłaciliście, a ktoś jest wam teraz winny. Może wam to oddać. Czy to będzie jakaś pożyczka, na przykład ktoś może od was coś pożyczył, no to może wam to oddać. Czy może właśnie coś komuś wyświadczyliście, jakąś przysługę, to ta osoba może się zrewanżować. Idźmy dalej. Cesarz. Wygląda to bardzo dobrze, bo to jest zarówno jeśli chodzi o sprawy materialne, finansowe, zawodowe, jak i rodzinne. Jesteście tu w rodzinie autorytetem, a może w swojej firmie jesteście autorytetem dla swoich pracowników, współpracowników, czy podwładnych, czy, czy kogokolwiek. Jesteście tu jakimś autorytetem, bo macie już wiedzę, macie już doświadczenie. Jest tu pokazana osoba doświadczona, która zdobyła swoje doświadczenie przez dłuższy okres czasu, więc to nie jest jakieś byle co. Jest to poważne doświadczenie, które wpływa na waszą mądrość. Co jeszcze? Energia ojcowska, czyli jako rodzice jesteście tu spełnieni. Co jeszcze? No, może być przypływ gotówki albo awans w miejscu pracy. Um, Poczucie wolności też jest duże, czyli to wy decydujecie. Tu nikt wam nie, nie będzie decydował o waszym życiu, tylko wy tu decydujecie, podejmujecie decyzje <clears throat> na temat waszego życia, czy waszej rodziny, czy waszej firmy. Hmm, coś niespodziewanego się pojawia. Hmm, to może wam troszeczkę przeszkadzać i troszeczkę być męczące, ale tylko troszeczkę, bo wy sił macie dosyć. No tutaj jesteście władni, w pełni władni, macie siły, macie decyzyjność. Możecie wiele, wiele zrobić, żeby z tej sytuacji wyjść i rzeczywiście robicie to, no a że jest to trochę męczące, to jest inna sprawa. No tak troszkę czujecie, jakbyście musieli trochę tam poustawiać albo ludzi, albo rzeczy, albo no, jakaś taka jest energia może mniej przyjemna, Bo może być nawet takie odpychanie czegoś, no coś, co się wali tam, ale, ale to nie, to nie jest wieża, to nie jest wieża, tu nie ma zawalenia, że coś się zawali, tylko że się po prostu dużo obowiązków kumuluje, czegoś, jakichś zajęć dodatkowych, które wcześniej nie były przewidziane. I mamy siódemkę mieczy. No ta siódemka mieczy to też się wydaje mniej przyjemna, ponieważ albo jest to ktoś, kto was okłamuje lub próbuje wystrychnąć na dudka, czyli oszukać, albo jest też, może być też taka sytuacja, że czegoś nie będziecie chcieli komuś powiedzieć, ponieważ gdybyście powiedzieli to, to coś, no to byście sobie zaszkodzili. No są takie sytuacje, że nie możemy gdzieś kiedyś czegoś powiedzieć. No są takie, w niektórych sytuacjach nie możemy wszystkiego powiedzieć, ponieważ byśmy sobie bardzo zaszkodzili albo moglibyśmy zaszkodzić na przykład naszej rodzinie. No są takie sytuacje, że trzeba coś przemilczeć, <laughs> buzia na kłódkę i, i to jest takie coś. Ale gdyby chodziło o tą osobę, która wam czegoś nie mówi, no to też trzeba pomyśleć, czy to jest takie właśnie uczciwe z jej strony, bo skoro przed wami coś zataja, co powinna wam powiedzieć, bo to jej nie zaszkodzi, jak powie prawdę, tylko wam może pomóc, jeżeli, jeżeli ona coś powie, a ona tutaj zataja, no to wtedy jest to mniej przyjemne. No trudno takiej osobie ufać po prostu. Trudno taką osobę sobie wybrać na przyjaciela czy przyjaciółkę, która nie jest szczera z wami. No to tak dobitnie powiem, bo takie osoby no nie nadają się na, na przyjaciół. No, może to być też jakaś firma, która próbuje was oszukać. No też tak może być. Ja często też dostaję telefony jakieś, że ktoś mi coś oferuje. Ja z tego nigdy nie korzystam. No ale są osoby, które korzystają i później żałują, więc to przestrzegam. Teraz tak, co tam... No właśnie, przestrzegałam, no. A nie mówiłam? <laughs> Ktoś was chce wystrychnąć na dudka. No i teraz tu taka sytuacja, no trochę tu lęki się też pokazują, lęki. Z lękami no nie należy walczyć, tylko po prostu przepracować je, tak? Więc to od razu też tu rada jakaś musi być do tego, żeby nie było, że ktoś się będzie bał i coraz więcej. Nie, nie, to, to nie, nie o to chodzi, że jak się pokazuje karta lęków, to mamy się bać coraz więcej. Bo to są lęki jako tematy do przepracowania, czyli trzeba sobie przypomnieć, z jakiego powodu te lęki w ogóle mamy, bo to często z dzieciństwa pochodzą. Więc sobie przypomnieć, zaakceptować je, zaakceptować te wszystkie sytuacje lękowe, bo to te sytuacje się pojawiają systematycznie albo niesystematycznie, ale wiele razy. Po prostu się powtarzają, tak? Te same sytuacje lękowe się powtarzają. Więc no w końcu trzeba kiedyś to przepracować. A przepracować można no, najpierw poprzez akceptację, poprzez zrozumienie przede wszystkim. Czyli jak będzie zrozumienie, to akceptacja też przyjdzie.
No, na różne sposoby można, na różne sposoby, bo to zależy jaki lęk, jaka sytuacja, ale warto sobie też poczytać w, czy w internecie, czy zasięgnąć porady jakiegoś psychologa, dobre, ale dobrego, bo nie każdy jest dobry. Także no, przepracowanie lęków jest potrzebne, bo to się wiąże z nałogami też. Co dalej? Aha, ha, i tu jest pokazane, z czym najbardziej to się wiąże. No trzeba zmienić schematy umysłu. No, że trzeba coś zmienić, przemeblować w głowie, bo tutaj się pokazuje, że jeżeli nie przemeblujecie sobie tych waszych programów umysłu, no to po prostu przestrzeń sama się będzie tego domagała i coś takiego się stanie nagłego. Nagła zmiana, nagłe zburzenie czegoś. Ale zburzeniu ulega zawsze to, co jest zbudowane na kruchych fundamentach, na fundamentach iluzji lub kłamstwa. No właśnie, wszystko się zgadza. Kłamstwo. To może być czyjeś kłamstwo, niekoniecznie wasze, ja tu mówiłam o tym. Natomiast gdyby chodziło o jakiś związek, no jeżeli on jest zbudowany na relacjach nieszczerych na przykład, tak, no to może się zawalić. Ale nie, niekoniecznie dotyczy to związku, może dotyczyć to zupełnie czegoś innego, jakichś innych, bo ja też tam mówiłam o przyjaźni, że taka osoba nie zasługuje na przyjaźń, po prostu nie warto się przyjaźnić z osobami nieszczerymi. No znajomo może być jakąś tam dalszą, ale na przyjaciółkę się nie nadaje, czy na przyjaciela. I teraz tutaj się coś zawala. No może właśnie ta przyjaźń się zawali, może coś innego. To może się zawalić cokolwiek, ale to, to zawalenie, to zburzenie tej wieży jest potrzebne. Bo tutaj dzięki temu pozbędziecie się czegoś, co wam szkodziło, czy tej osoby takiej no fałszywej, delikatnie mówiąc, no, no nie delikatnie. Właściwie nie powiedziałam tego delikatnie, no bo tu już nie ma co. Nie ma co sobie żartować, to jest sprawa poważna. Skoro dochodzi do, do wieży, to jest to sprawa poważna. No jeszcze tam był po drodze właśnie ten bies. Trzeba zburzyć to, co jest oparte na kłamstwie, albo zburzyć to samemu, czyli no zmienić coś, zmienić coś tak, żeby żyć w zgodzie z własnym ja, z, w zgodzie ze sobą, po prostu, w zgodzie ze sobą trzeba żyć. Jeżeli coś nie jest w zgodzie, <coughs> przepraszam, jeżeli coś nie jest w zgodzie z nami, to to ulegnie zburzeniu prędzej czy później, a tu wygląda na to, że nawet dosyć, dosyć wcześnie to nastąpi. Więc to ulegnie zburzeniu, ale to jest dobre, bo tu nastąpi takie uprzątnięcie drogi, czyli to, co było złe, to, co było szkodliwe, czy jakieś krzywdzące nawet i dla nas, czy jakieś no, nie, niekorzystne, to zostanie zmiecione z powierzchni ziemi po prostu i uprzątnięcie drogi spowoduje, że w to samo miejsce możemy zbudować coś lepszego, coś <laughs> Coś piękniejszego i tu już będę robić och i ach, bo to jest bardzo piękna rzecz, bardzo piękna rzecz, bo to jest szczęście. To jest karta szczęścia, zadowolenia, równowagi. No tutaj nie było równowagi, bo coś musiało ulec zburzeniu. To, co było niedobre dla nas, musiało ulec zburzeniu, dlatego tu równowagi nie ma. Ale jak już tam to pójdzie z dymem, czy, czy, czy nie wiem, czy z podmuchem wiatru jakiegoś, to tam to zniknie, bo będziecie mogli zbudować swoje szczęście, czy to rodzinne, czy to związane z, z może z jakąś nową przyjaźnią, z nowym partnerem, czy, czy a może ze starym partnerem, ale już na nowych zasadach, też tak może być, no to zależnie od sytuacji, każdy ma inną. Ale tu już jest pokazane szczęście, tu już jest pokazane zadowolenie, e, spokój, harmonia, czyli tu już żadnego burzenia już nie ma, tu już nie ma co burzyć po prostu, bo tu się buduje to, co jest dobre, co jest szczęśliwe. Także tu już burzenia nie będzie w danym czasie. Co dalej? No, ale odpoczynku to będziecie potrzebowali jakiejś takiej regeneracji sił, no po tej wieży, po tej wieży, no bo ona taka męcząca, ta wieża, to trzeba będzie posprzątać jeszcze te, te, to gruzowisko i po tej wieży trzeba będzie odpocząć, przemyśleć może pewne rzeczy, zadbać o swoje zdrowie, przede wszystkim o spokojny sen, bo tutaj sen jest bardzo regenerujący, jest bardzo potrzebny. Hmm. O! Jednak tutaj jakoś wraca jakaś nieudana relacja z drugą osobą. No przykre, no bo myślałam, że już sobie daliście spokój z tą osobą, chyba że to jakaś inna osoba. O, jest tu jakaś osoba taka nie fair wobec was i być może jest to ta sama osoba, co, która się tu pojawia, która będzie chciała no jeszcze was uszczypnąć, że tak powiem, yy, w jakiś sposób dokuczyć wam, może z zemsty, no niektóre osoby tak działają idiotycznie, no ale co zrobić. Być może z zemsty, być może z innego powodu jakaś osoba będzie chciała was jeszcze uszczypnąć, natomiast czy wy sobie na to pozwolicie, żeby czuć się tutaj ofiarą? Czy lepiej pożegnać tę osobę raz na zawsze? A może to być też inna osoba, no bo ja się, ja się przyczepiłam, że to jest ta sama osoba, ale może być też ewentualnie inna. Chociaż bardziej to bym, bardziej bym się skłaniała, że może być ta sama, która czy to z zemsty, czy z jakiegoś takiego niezadowolenia będzie wam tu chciała jeszcze dokuczyć. To dobrze, no jeszcze tam pewnie o tym będę wracać do tego, ale co tu mamy? No właśnie, spojrzeć na sytuację z innej strony, czyli nie spojrzeć na tę sytuację w ten sposób, jak tu wygląda, że czujecie się ofiarą, nie tak patrzeć na sytuację, tylko spojrzeć na tę sytuację, czego ta sytuacja mnie uczy, bo może ja czuję, hmm, mam niskie, może mam niskie poczucie własnej wartości i dlatego ta osoba mnie tutaj kłuje, że tak powiem, czyli no dokucza mi jakoś.
Może jeszcze inne są przyczyny tej sytuacji. No w każdym bądź razie może właśnie, no za mało, ja to mówiłam gdzieś w którejś, że tu macie w zgodzie ze sobą. Bardziej dbać o to, żeby być w zgodzie ze sobą, a, a nie podkładać, podkładać się pod czyjeś oczekiwania. I teraz spojrzeć na tą sytuację inaczej, odwrotnie. Czyli bardziej skupić się na własnym dobru niż na tym, żeby zadowolić jakąś osobę, która was rani, was rani. Jak jeszcze można spojrzeć? Można spojrzeć z punktu widzenia innej osoby, bo może ta osoba no też była zraniona przez kogoś, no i trzeba ją zrozumieć. No, mówię tak troszeczkę może ironicznie, że trzeba ją zrozumieć, ale faktycznie to zrozumienie tutaj dużo pomoże, bo łatwiej nam będzie wybaczyć przez to. Jeżeli zrozumiemy, że ta osoba tak działa, ponieważ też została zraniona przez kogoś, no to po prostu y, łatwiej nam będzie się uspokoić w tej sytuacji, uspokoić emocje. No a z tą osobą wcale nie musimy się kontaktować, to już jest osobna kwestia. Co innego jest wybaczenie, co innego kontaktowanie się. Nikt was nie, nie zmusza do kontaktowania się z taką osobą, która kłamie, która, jeszcze raz pokażę, rani was w jakiś sposób. No najczęściej słowami, no chociaż zdarza się, rękoczyny też się zdarzają, nie? Ale najczęściej słowami. Więc inaczej trzeba spojrzeć na tą sytuację, żeby ją zrozumieć. Żeby ją zrozumieć. No to ponieważ tak się kończy, może jeszcze najlepsza taka, no jakaś fajna radość na czerwiec. Na czerwiec, paź, buław, buław, tak, jest to, jest to radość, ponieważ jest to radość związana z nowym działaniem, czy z jakimś hobby, czy z jakimś, z jakąś podróżą może być związana, albo z namiętnością. Um, czyli tu będziecie chcieli robić coś i będziecie to robić, bo to jest karta działania. Będziecie chcieli robić to, co wy lubicie najbardziej, co najbardziej was interesuje, ekscytuje, co was pociąga, ale coś nowego. To jest nowość, coś nowego. To może być bardzo fajne. I teraz przesłanie. Usuń poczucie krzywdy, a usunie się krzywda. No to właśnie, właśnie, o tym tutaj rozprawiałam dopiero co. Usuń uczucie krzywdy, czyli jak przestaniesz się czuć skrzywdzony, to tak jakby tej krzywdy nie było. I wtedy twoje emocje wracają do normy, wszystko w tobie wraca do równowagi, do harmonii, bo nie traktujesz tego jako swoją krzywdę, tylko jako doświadczenie, które czegoś tam miało cię nauczyć, czy to cierpliwości, czy zrozumienia innych osób. No wielu, wielu rzeczy, bo to może też chodzić o tolerancję, może chodzić o No, jakiś spokój wewnętrzny, czyli to ciebie uczy spokoju wewnętrznego, zrozumienia, no i tak dalej. To wszystko, co tam wcześniej mówiłam. Jeszcze raz powiem, podsumowując już jeszcze raz to przesłanie, usuń poczucie krzywdy, a usunie się krzywda, czyli to będzie tak, jakby tej krzywdy nie było. Owszem, to doświadczenie jest dla ciebie ważne, cenne. Warto może nie tyle, że rozpamiętywać, ale pamiętać warto tą lekcję, natomiast nie rozpamiętywać tego jako krzywdę, bo jeżeli będziecie rozpamiętywać to jako krzywdę, to będziecie ciągle drapać te swoje rany i nigdy nie będziecie się czuli wyleczeni. Natomiast jeżeli mm, weźmiecie tylko z tego lekcję i przestaniecie te rany swoje drapać, <laughs> drapać czy dotykać chociażby nawet, bo rana zawsze będzie bolała, jeżeli będziemy ją cokolwiek z nią robić, czy dotykać, czy drapać, czy, czy, czy zasilać swoją uwagą, swoją uwagą taką właśnie no przykrą. Tu jest przykre to pokazane. Więc nie zasilajmy tej krzywdy, tylko potraktuj, potraktujmy to jako lekcję, a wtedy ta krzywda właściwie zniknie, tak jakby jej nie było. Zdrówka, do usłyszenia.